Cześć, tu Marcin Wytrążek, witam bardzo serdecznie w kolejnym epizodzie Autoterapii w pięć minut. Dzisiaj kontynuacja tematu pracy z powięzią powierzchowną nad mięśniem czworobocznym grzbietu. Zapraszam serdecznie. Myślę, że wiele osób wykonujących pracę siedzącą, ale też i ćwiczących, które mocno się spinają i bardzo angażują obręcz barkową i szyjny odcinek kręgosłupa do ćwiczeń, może doświadczać przeciążeń karku. Może czasami warto usiąść i odpuścić sobie, posiedzieć, porozluźniać się przez chwilę, jeżeli, szczególnie jeżeli ma oparcie, bo bywają fotele, może taki miewasz w domu, w którym spędzasz czas w taki sposób i myślisz, że odpoczywasz, czyli wykonujesz pracę siedzącą, oprócz tego siedzisz w fotelu, które, którego oparcie się kończy w tym miejscu i sobie siedzisz i odpoczywasz i oglądasz być może jakiś serial. Później mówiąc, że nie masz czasu na ćwiczenia oczywiście. Więc może moja propozycja jest takim kompromisem, że możesz oglądać ten serial, trochę zmienić pozycję, a przy okazji coś porobić ze sobą, może z szyją, może z karkiem, tak jak teraz będziemy pracowali. Więc pomyśl sobie, że nawet siedzenie w ten sposób może przeciążać tą okolicę. Noszenie torby na jednym ramieniu może sprawiać, że te tkanki będą ulegały obkurczeniu. No, tak jak już pewnie wspominałem nieraz, praca siedząca niestety przy biurku z wysuniętą głową w przód, myślę, że to jest banalne i dosyć oczywiste. Więc nie zdziw się, jeżeli rzeczywiście to, co będziemy za chwilę wykonywali, będzie troszeczkę bolesne, czy że wiele innych rzeczy, do których odsyłam, tak jak praca z punktami spustowymi w mięśniu czworobocznym grzbietu, czy może właśnie poprzedni odcinek, praca z powięzią powierzchowną, to, że to będzie bolesne w Twoim przypadku. To, czego dzisiaj użyjemy, to będzie taka specyficzna bańka, którą kupiłem w drogerii, w sklepie z kosmetykami. I czasami lubię takie przygody, gdzie chodzę po sklepie, patrzę, a co to ciekawe, muszę to spróbować. Więc oczywiście to jest bańka antycelulitowa, więc jeżeli miewasz celulit na karku, no to myślę, że się dzięki tej bańce pozbędziesz tego celulitu. Czasami się śmieję, bo to jest w ogóle nie mój temat, celulit. Czasami się śmieję, że gdyby kobiety o nim nie mówiły, to faceci by pewnie o nim nie wiedzieli i, i by nie robili z tego wielkiej hecy i problemu. Ale no to jakby zostawiamy temat, bo to rzeczywiście jest jakieś zaburzenie metabolizmu tkanki. Natomiast może się okazać, że taka prosta, zabawna rzecz z, ze sklepu kosmetycznego może przynieść wiele korzyści. I to, co za chwilę będziemy robili, to będziemy pracowali z tkanką podskórną w tym obszarze. Więc myślę, że bardzo ciekawa rzecz, prosta do wykonania. Jeżeli samodzielnie Ci się nie uda tego wykonać, choć myślę, że nie powinno być problemu, chyba że masz jakieś ograniczenia ruchomości barków duże, może masz bardzo duże bicepsy i sobie nie sięgniesz, to poproś kolegę albo, albo koleżankę, żeby Ci w tym pomogła, bo też taka sytuacja może być. Jeżeli jesteś bardzo dobrze zbudowany, bym powiedział bardzo, bardzo dobrze zbudowany, no to możesz nie sięgnąć sobie tą ręką na mięsień czworoboczny grzbietu. Teraz powtórka z anatomii z ostatniego epizodu.
Tu nie jest tylko mięsień czworoboczny grzbietu. Nad mięśniem czworobocznym grzbietu jest powięź głęboka i ona będzie tutaj także rozpracowywana, a nad tym wszystkim leży powięź powierzchowna. Więc teraz może takie spojrzenie, po co tą bańką? Moje myślenie zawsze, jeśli chodzi o tego typu zabawy, jest, co ja mogę zrobić z swoimi tkankami, co ja mogę zrobić ze swoimi mięśniami, w jaki sposób, w jaki sposób mogę czymś zadziałać, czy to jest kijek, blaszka, widelec, nóż i tak dalej. Skóra, tkanka podskórna, jako całość często nazywana powięzią powierzchowną, chociaż ta powięź powierzchowna biegnie w środku tkanki podskórnej, natomiast z praktycznego punktu widzenia nie ma to większego znaczenia. Pod spodem powięź głęboka, czyli warstwa oplatająca, otaczająca ciało, to otacza całe ciało, to też otacza całe ciało, skóra, jak się domyślasz, też niemalże całe ciało pokrywa. I pod spodem znajdujący się mięsień, w naszym przypadku będzie to mięsień czworoboczny grzbietu. I teraz to, co zrobi bańka, jakże proste urządzenie, prosty przyrząd, może nie urządzenie, co zrobi z tą tkanką, to sprawi, że te warstwy ulegną odkształceniu, one będą wciągnięte do, do bańki. Więc tu będziemy mieli bańkę naszą. I co ciekawe, ona wciągnie nie tylko tę warstwę, wciągnie, czyli warstwę skóry, jak my czasami myślimy, że o, skórę ta bańka wciąga. I, i to jest tylko na skórze. Nie, bo pociąga ze sobą powięź powierzchowną, tkankę podskórną, ale też sprawi, że będzie odkształcona powięź głęboka. Dlatego ważne, żeby to nie było w napięciu i na napiętym mięśniu, tylko na rozluźnionym, tak żeby te tkanki były miękkie i można je było wciągnąć. I co ciekawe, wciągnie też troszeczkę tego mięśnia. Więc w tym odkształconym obszarze będzie nie tylko skóra i tkanka podskórna, ale też mięsień. Więc jest to bardzo prymitywna, można powiedzieć, prosta technika. Dla niektórych będzie to szarlataneria, o coś nieprzebadanego i tak dalej. Ja bym się nad tym nie zastanawiał, nie, nie analizowałbym tego w ten sposób. Bardzo lubię racjonalnie patrzeć na to, co się dzieje z tkankami, a efekt już oceń sam, czy, czy oceń sama, jaki będzie. Czyli z jednej strony ja mogę poruszać tkankami w taki sposób, czy czynnie je wydłużać. Mogę je wydłużać biernie, co jest jakby w formie różnego rodzaju stretchingów, rozciągań i tak dalej. Można tkankami poruszać w taki sposób, czyli napinając mięśnie, skracając przyczepy. Więc są różne formy poruszania tkankami. No i jedną z form poruszania tkankami jest manipulowanie z zewnątrz, czyli zgniatanie tych tkanek, uciski. No i teraz nie analizowałbym tu zbyt głęboko efektów i, i nie analizowałbym tego naukowo, co tam się zadziewa.
Pouciskaj sobie obolały mięsień i zobacz, jakie będziesz mieć z tego tytułu rezultaty. Inna rzecz jest taka, że tkanki mają swoją mobilność w tym wymiarze, czyli możemy przesuwalność tkanek także poprawiać i to było poruszane w ostatnim epizodzie. Także nie chciałbym, żebyś się skupiał czy skupiała na badaniach naukowych, po prostu wykonaj to sobie na karku i zobacz, jakie będziesz mieć z tego tytułu rezultaty. I tak samo tutaj. To jest po prostu inny wymiar pociągania tkanki, czyli odkształcania tkanki. Może najpiękniejsze słowo, najbardziej adekwatne tutaj to jest odkształcanie tkanki. Porób sobie to i samodzielnie oceń efekty, bo jedyne, co znajdziesz w internecie na temat bańki, to jest bardzo ciekawe, mnóstwo różnych odniesień, jest takie, taki zwrot ciągle powtarzany, że na chwilę obecną bańka nie jest naukowo potwierdzona. I temat być może dyskusyjny, jeśli chodzi o stymulację odporności, nie chcę tego tutaj teraz poruszać. Natomiast yy, jeśli chodzi o działanie w celach odkształcania tkanek, rozluźniania w ten sposób tkanek, no to w ogóle nikt się tym problemem nie zajmuje, więc nie opierałbym się teraz na internecie, gdzieś na różnych wpisach obok. Albo inaczej mówiąc, to, że nie jest opisane, w jaki sposób wykonywać to na powięź i że to rozluźnia powięź, a może nie rozluźnia, może powięź jest nierozluźnialna i tak dalej, różne tego typu dywagacje panowie w garniturach urządzają, to yy, zamiast dywagować, po prostu wykonaj fajną technikę. Bańka, może masz inną, bo co jest ciekawe, czasami są osoby, które mają bańkę, yy, czy bańki chińskie w domu, yy, różne bańki, mogą być też bańki próżniowe, ale czasami ktoś posiada taką bańkę i mówi, no właśnie mam. Albo podejrzewam, że nie jedna z pań, która to ogląda, posiada bańkę na ten sławetny celulit i gdzieś tam leży niewykorzystywana. To może skoro nie udało się uskuteczniać tej bańki na biodrach, to może warto pouskuteczniać na karku i z tego tytułu mieć korzyści. Teraz to, co będziemy robili, no to jest kwestia zaciśnięcia tej bańki, przyłożenia do skóry i poczekania, aż ona zaciągnie tkanki. Tego typu bańka aż tak mocno nie zaciąga, więc myślę, że nie będzie z tym problemu. Może jak masz jakąś większą bańkę, to ona jest w stanie za pomocą większego podciśnienia pociągnąć te tkanki. I teraz będziemy robili to na karku, nad karkiem, nad mięśniem czworobocznym grzbietu. I teraz możesz tak robić, co też jest fajne, żeby postawić taką bańkę na sucho, czyli bez jakiegokolwiek środka poślizgowego. Za chwilę będę chciał użyć oliwki. I teraz albo siedzieć sobie z tą bańką, chociaż to chyba jest najmniej efektywne, bo mówimy tu o odkształcaniu i poruszaniu. Czyli w momencie, kiedy założysz sobie taką bańkę, czyli zaciśniesz, ona odciągnie fałd tkanek, czyli nie tylko samej skóry, to poruszaj troszeczkę ręką w różne strony, powykonuj skręty szyją, może jakieś skłony do boku, więc będziesz czuć, jak tam gdzieś coś się z tą tkanką najprawdopodobniej dzieje. I możesz to robić miejsce po miejscu, czyli Cały ten teren dookoła szyi poobstawiać sobie tą bańką. Z drugiej strony może być fajnym rozwiązaniem użycie kropelki oliwki, czyli na, nawilżenie sobie tej okolicy, czy natłuszczenie tej okolicy, po to, żeby tą bańkę można było swobodniej przesuwać. Więc możesz odkształcić te tkanki, złapać bańką i teraz bardzo powolutku przesuwać się milimetr po milimetrze, przez co ten nasz odkształcony fałd będzie yy, yy, zmieniał swoje położenie i też będą poruszane tkanki. Więc jak mnie znasz i opowiadam różne warianty i będę jeszcze setki wariantów na różne rzeczy opowiadał, to nie ma nigdy jednego super ekstra, że tak to musi być w tym punkcie, bo to jest punkt iks dwa z takiej a takiej szkoły i takiej terapii, bo za chwilę przychodzi inny terapeuta i mówi, że to się kładzie w ogóle w innym miejscu. Więc weź pod uwagę, że musisz sprawdzić, w którym miejscu u Ciebie coś ciekawego się zadziewa. Podejrzewam, ciekawe to będzie takie, że będzie otwierało oczy i, i będzie wysysało krew spod skóry. Oczywiście żartem, ale będzie czuć, że to naprawdę mocno odciąga. No i może być tak, że gdzieś delikatnie te naczynia włosowate będą pouszkadzane, czy jakaś lekka wybroczyna wyjdzie. Nie przejmowałbym się tym. Myślę, że jak sobie porobisz tego typu zabieg, yy, możesz mniej zaciągnąć. Jeżeli jest Ci za mocno, to możesz troszeczkę mniej zaciągnąć, aczkolwiek no cała magia jest za tym, że cała magia polega na tym, że im więcej tej tkanki zaciągniesz, tym na większym obszarze osiągniesz, e, osiągniesz efekt. Więc e, weź pod uwagę, że to po prostu nie jest, nie wiem, relaksujący, najprzyjemniejszy zabieg. Myślę, że jakieś delikatne masowanie czy rozciąganie może jest przyjemniejsze, natomiast efekt może być bardzo ciekawy. No i musisz się pogodzić z tym, że przez jakiś czas będziesz mieć wybroczyny na ciele. Ja to myślę, że tyle w tym temacie. Ja sobie to chyba zaraz porobię, bo patrz, też jestem człowiekiem i coś tam czuję, że, że pobolewa. Więc może nie tylko będę się dzielił swoimi pomysłami, ale przy okazji wezmę się też za siebie i parę swoich sztywnych miejsc ponaprawiam. Koniec omawiania, koniec oglądania, trzeba się wziąć do pracy, więc jeżeli będziesz w sklepie z kosmetykami, to poszukaj bańki antycelulitowej, albo może wejdź na internet i zamów sobie taką bańkę. Przydać się, bo na pewno będziemy gdzieś ten temat poruszali w stosunku do innych obszarów, bo to jest ciekawy sposób poruszania powięzią, poruszania tkankami. Nie tylko piłeczkowanie i wgniatanie tkanek, ale ich odciąganie może się okazać, że ma fajniejszy albo po prostu inny efekt wywołuje w tkankach. Ja też za chwilę się wezmę za pracę, chwilę sobie jeszcze porozluźniam, no bo jestem, tak jak wspomniałem, człowiekiem, który też ulega różnym przeciążeniom, też ma różne nawyki, a i czasami sobie siupnę w fotelu, choć wydaje mi się to nierozsądne. Ale jakże przyjemne jeszcze przy kominku. No i takie jest to nasze życie. Ostatnio znajomy mnie zapytał, a Marcin, jak twój kręgosłup?
No, mój kręgosłup pracuje, a ja pracuję nad nim w dwie strony, czyli czasami go zużywam, a czasami daję mu odetchnąć i poprawiam jego stan. I tak to już pewnie będzie na wieki wieków, dopóki żyję. I Ciebie też do tego zachęcam. Więc jeżeli masz jakieś problemy, dysfunkcje, może masz jakieś schorzenia, deformacje kręgosłupa, to zacznij coś po prostu robić. Weź się za skórę, za parę ćwiczeń, zmień parę drobiazgów w swoim życiu, a ten kręgosłup będzie Ci już za to wdzięczny. Dobra, jeszcze się będę rozgadywał w kolejnych epizodach, których mam nadzieję troszeczkę powstanie, więc naprawdę na dzisiaj koniec. Pozdrawiam, do zobaczenia w następnych epizodach.